Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Dzisiaj na mojej modelce Zuzi pokażę Wam, myślę, że fajny świąteczny makijaż, bardzo łatwy w przygotowaniu. I od razu bardzo Was przepraszam, jeżeli będę gadać głupoty, ale mam trzecie podejście do nagrywania właśnie mojego głosu pod ten filmik, ale gardło po prostu się buntuje. Co chwilę chwyta mnie kaszel, więc wybaczcie, jeżeli będę sapać, <laughs> dyszeć albo gadać większe głupoty niż zazwyczaj. Ale okej, przechodzimy, przechodzimy do makijażu. Przygotowuję sobie powiekę, czyli robię to, co zawsze. Oczyszczam, nakładam bazę pod cienie z Inglota na całą powiekę aż po łuk brwiowy. Następnie, kiedy baza delikatnie zastygnie, nakładam korektor. Musi to być też korektor zastygający. Ja najbardziej lubię te korektory od Catrice Liquid Camouflage i nakładam dokładnie w ten sam sposób, co bazę, czyli pierwsze szybciutko pędzelkiem, a następnie wtłaczam sobie ten korektor gąbeczką. To sprawi, że powieka będzie przepięknie wyrównana i koloryt będzie przepięknie wyrównany, no i wszystkie cienie przepięknie będą się trzymać. Sięgam po mega iskrzący cień od Glam Shopu w odcieniu Herbarz i nakładam go na nieprzypudrowaną powiekę. Po prostu nakładam cień na palucha i wtłaczam. To są takie ruchy wtłaczające, rozcierające, bo nie chcę poruszyć tej bazy z Catrice, żeby nie porobić sobie dziur, ale też muszę ten cień bardzo fajnie tak jakby przykleić do tego korektora, bo wtedy pamiętajcie, że z cienia wyciągniemy jak najwięcej, czy to z cienia, czy to z pigmentu, właśnie nakładając go palcem na mokrą bazę, wtedy połysk będzie naprawdę bardzo, bardzo duży. I sięgam po mały kuleczkowy pędzelek i robię coś, co robi się rzadko, ponieważ będę ten iskrzący cień blendowała na tej mokrej bazie i będę go blendowała samym sobą, <laughs> tylko delikatnie dokładała, ponieważ chcę rozproszyć te iskierki, chcę, żeby ten makijaż bardzo mocno, mocno właśnie się iskrzył, świecił, błyszczał, dlatego właśnie zdecydowałam się na taki krok, czyli blendowanie błysku błyskiem, aby zatrzeć jego granice. Sięgam po paletę Affect in the Spotlight, która powstała we współpracy z Karoliną, Danielem i Pro Makeup. I sięgam po cień Hot Pepper. To jest taki bardzo, bardzo ciepły, ognisty cień, który kojarzy mi się ze świętami właśnie, bo gdzieś tam dobiega do, do odcieni czerwieni. I zaznaczam nim zewnętrzny kącik powieki oraz załamanie.
Myślę, że pięknie się komponują te dwa cienie ze sobą i to będą jedyne cienie, których nie okłamię. Jedyne cienie z kolorem, <laughs> których tutaj użyję, ponieważ pamiętajmy, że cień beżowy jest po prostu naszym ratownikiem, który zawsze nas uratuje, jeżeli coś zepsujemy, ale też bardzo fajnie nam pomoże w blendowaniu granic danego cienia. I właśnie Banana Shake, bardzo fajny, taki beżowo-bananowy odcień, um, oczywiście z paletki In The Spotlight i nim blenduję granice cienia tego pomarańczowo-ceglastego Hot Pepper, tak aby uzyskać bardzo fajną taką chmurkę koloru. Pamiętajcie, żeby wielkość pędzla dobierać sobie też do wielkości powieki i do tego, co chcecie zrobić, bo gdybym tutaj użyła zbyt dużego pędzla, to roztarłabym sobie całkowicie ten czerwony cień, natomiast ja chcę tutaj rozblendować wyłącznie jego granice. I kredeczka Art Deco, jest to brązowa kredka do powiek i powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy robiłam kreskę kredką. Naprawdę, robiłam to tak rzadko, e, że nie, nie jestem Wam w stanie powiedzieć, kiedy ostatni raz właśnie to robiłam, natomiast jestem zakochana w efekcie, jaki można uzyskać e, właśnie malując kreskę w ten sposób i myślę, że będę bardzo często do tego wracać, bo efekt jest bardzo delikatny, subtelny, ale mimo wszystko to oczko jest bardzo ładnie podkreślone. I pierwsze zaznaczam sobie linię rzęs, od razu rozcielam malusieńkim pędzelkiem, bo pamiętajcie, że takie kredki, jeżeli zastygną, to już ich nie ruszymy, więc od razu je sobie, od razu ją sobie rozcieram i dopiero później będę się brała za ogonek, czyli na otwartym oczku. Nie chciałam ciągnąć tej kreski za bardzo do góry, tym razem chciałam, żeby to oczko się tak nam fajnie wydłużyło. I oczywiście zaraz po narysowaniu kreski kredką rozcieram ją małym pędzelkiem. Dlatego ta kreska będzie właśnie taka mięciutka i to oko nabierze zupełnie innego wyrazu, gdybyśmy tutaj narysowały czarną kreskę eyelinerem, czyli taką bardzo mocną, e, graficzną, równą. Tutaj mamy ten efekt dużo bardziej miękki. Podkład Fenty Beauty. To jest chyba jedyny podkład, który ma bardzo fajne oliwkowe tony, wręcz zielone e, u niektórych na skórze, e, ale tutaj u Zuzy bardzo, bardzo ładnie stopił się ze skórą. I nakładam oczywiście standardowo pierwsze pędzelkiem, a następnie wtłaczam gąbeczką.
Pamiętajcie, żeby podkład bardzo dobrze wtłoczyć właśnie w okolicy nosa, w koło, koło tych tutaj, wiecie, wgłębień, bo później on się będzie nieładnie zbierał i tak dalej, a chcemy, żeby ten makijaż jak najdłużej wyglądał czysto i estetycznie. Pamiętajcie oczywiście też o linii włosów, żeby podkład wtłoczyć w linię włosów, żeby nie było jakiegoś takiego odcięcia dziwnego, ale też żeby nie za bardzo pomalować <laughs> sobie włosy. I oczywiście zawsze, zawsze zjeżdżamy podkładem na szyję. Ja wiem, jaki kolor dekoltu ma Zuza, Wy tego nie widzicie, natomiast wiem, że gdyby ściągnęła teraz bluzkę, a nie pomalowałabym szyi, no to szyja by się tak niefajnie odcinała, ponieważ kolor podkładu jest dla niej idealny, do koloru jej ciała jest idealny. I oczywiście konturowanie na mokro, tak jak się w tym zakochałam, tak robię to chyba w każdym <laughs> makijażu. I to jest jeden z moich ulubionych produktów, czyli takie masełko do konturowania od Huda Beauty. Przepięknie się to blenduje, naprawdę. Można sobie tutaj stopniować bardzo łatwo intensywność właśnie tego produktu na skórze, przez co pasuje i dla jaśniejszej karnacji, i dla ciemniejszej. Jak widzicie, Zuza nie jest najbledszą modelką, <laughs> jaką mogłyście zobaczyć u mnie na kanale. A to jest odcień Fair i jak widać bardzo, bardzo ładnie wygląda również na jej skórze, ponieważ sobie tutaj stopniowałam ten efekt. Gdybym Wam miała tutaj wszystko pokazać, no to spędziłybyście tutaj z nami trzy godziny, a chyba tego nie chcecie, a szczególnie tych przerywników, <laughs> które gdzieś tam się nagrywają, a ja je później muszę ucinać. I droga, druga strona buźki i dopiero teraz zauważyłam, że to już jest ten etap, kiedy rzęski są doklejone. I powiem Wam szczerze, że ostatnio coś się dzieje, ale wolę delikatniejszy efekt, jeżeli chodzi o rzęsy. I przyklejam ich troszkę mniej. Nie wiem, może to już jest ten wiek. <laughs> Oczywiście w zależności od makijażu, ale tutaj mimo wszystko bardziej mi jakoś pasowało, żeby tych rzęsek przykleić odrobinkę mniej. Uklepuję, uklepuję. Pamiętajcie, żeby granice były bardzo dobrze rozblendowane. Jeżeli się Wam coś nie udaje, warto sobie dołożyć podkładu i czystą stroną gąbeczki jeszcze raz przeblendować granice. Fenty Beauty korektor pod oczy. On jest dużo, dużo jaśniejszy. Jak wiecie, ja nie przepadam za zbyt jasnymi korektorami, dlatego zaczęłam od rozjaśnienia okolicy środka twarzy, czyli czoło, nos i broda, bo chciałabym, żeby to się mi jakoś ładnie zgrało.
A potem, e, zostałam uratowana przez puder, który użyło, którego użyłam, więc, e, wszystko da się naprawić w makijażu, pamiętajcie. Nakładam ten korektor oczywiście też pod oko, nakładam go wyłącznie w, w Dolinę Łez, bo tylko tam mam największe zasilienie. Pamiętajcie, żeby nie robić jakiegoś wielkiego trójkąta tutaj pod okiem. Jakiejś nadmiernej ilości korektora nakładać, zawsze możecie dołożyć, ściągnąć, już jest trudniej. Em, I pamiętajcie, żeby nie podkreślić załamań na skórze, to po prostu nie nakładajcie tam korektora, wystarczy tam sama resztka, mm, korektora, który gdzieś Wam został na gąbeczce czy, czy, czy na dłoni. Pamiętajcie też, żeby ładnie połączyć korektor, e, z podkładem, który nałożyłyście wcześniej na twarz, no i z konturowaniem, e, na mokro. I to jest właśnie puder, który uratował, e, mnie i mój makijaż, jeżeli chodzi o okolice pod okiem, czyli Affect, puder mineralny sypki Soft, e, Touch, e, bo on nie bieli, on tutaj wiadomo wy-, wyjdzie troszeczkę jaśniej, natomiast on nie ma właściwości, e, e, rozbielających, mm, więc naprawdę tutaj bardzo ładnie wyrównał mi cały koloryt skóry i nakładam go nie tylko pod oczy, ale też na środek twarzy, żeby wszystko sobie ładnie tutaj utrwalić. Pamiętajcie, że trzeba użyć pudru, żeby utrwalić makijaż. Affect Contour Palette numerek dwa, mm, paleta, która została, y, stworzona we współpracy z Karoliną. Mm, i sięgam po bronzer, który jak widać bardzo lubię, ponieważ już gdzieś tam dno jest widoczne. Bardzo go lubię, bo on jest ciepły, ale nie jest zbyt pomarańczowy i naprawdę przepięknie wygląda na skórze, a szczególnie, e, na takiej skórze, jaką ma Zuza. I nakładam bronzer dokładnie w te same miejsca, e, w które nakładałam konturowanie na mokro. Po prostu pogłębiam sobie to konturowanie, e, i pamiętajcie, że właśnie przy konturowaniu na mokro plus na sucho, mm, to konturowanie będzie wyglądało bardzo fajnie, bardzo tak plastycznie i dlatego właśnie zawsze albo prawie zawsze decyduję się na to konturowanie na mokro. E, I róż z paletki od Affect Contour Palette dwa i róż ląduje na najwyższy szczyt kości policzkowej, łączę go z bronzerem. I czas na rozświetlacz Hello Princess od My Secret. Jest to jeden z moich ulubionych ostatnio rozświetlaczy. Ja się go troszeczkę obawiałam w momencie, kiedy otworzyłam opakowanie, ponieważ no jak widać wygląda na dosyć ciemny, natomiast ciemny aż tak nie jest i bardzo ładnie dostosowuje się do skóry, czy to ciemniejszej, czy jaśniejszej. E, no i daje przepiękną taflę, to mu trzeba przyznać, bardzo, bardzo go lubię, więc jeżeli gdzieś go jeszcze dorwiecie, to serdecznie Wam go polecam. Nakładam oczywiście na szczyt kości policzkowej i na miejsce tuż nad brwiami. Wracam do pudru od Affect i pudruję resztę twarzy, czyli miejsce pod, e, konturowaniem. Em, i tutaj przy póćkach tak, żeby, em, rozblendować, rozblendować sobie to konturowanie dookoła, o właśnie w tych miejscach. Affect, pomada do brwi.
E, I tutaj robię sobie kształt brwi taki, jak ja bym chciała. <laughs> Troszeczkę go zmieniam, troszeczkę uzupełniam brwi, dlatego u-, używam pierwsze pomady. Wyrysowuję sobie dolną granicę brwi i delikatnie uzupełniam górną i środek. Natomiast początek zostawiam w spokoju, nic tam nie robię na razie, ponieważ chcę, żeby brwi w wewnętrznej części były dużo jaśniejsze niż końcówki. W międzyczasie oczywiście, em, przeczesuję sobie brwi i tak też zrobiłam na samym początku, zanim zaczęłam brwi malować, czyli pierwsze je dokładnie wyczesałam, a później zaczęłam dopiero, e, uzupełniać ich kształt. I tutaj dokładnie tak samo zaczęłam sobie od wyrysowania dołu, uzupełniam górę, mm, i końcówkę. Jeżeli coś gdzieś mi nie wyjdzie, chcę wyrównać tą linię, pamiętajcie, że pędzelek od korektora będzie do tego idealny. I sięgam po jedną z moich ulubionych paletek do brwi Brow Bar od Kobo. Em, I delikatnie mieszanką cieni uzupełniam sobie początki brwi. Dzięki temu uzyskam właśnie ten fajny efekt, gdzie początek brwi jest jaśniejszy, a końcówka ciemniejsza. I żel do brwi od Anastazji, bezbarwny, bardzo go lubię, ale jest tańszy zamiennik, pewnie już znacie, e, czyli ten od My Secret. Wracam do cienia z palety In the Spotlight, e, Hot Pepper i nakładam go na dolną powiekę dosyć intensywnie. Chcę go jak najbardziej rozdmuchać do dołu, bo jak wiecie, ja lubię dolną powiekę, kiedy ona jest tak fajnie, mocno zaznaczona, ale też bardzo fajnie rozdmuchana. Pamiętajcie, że to mega, mega otwiera oko. I to jest tutaj jeden z moich ulubionych, nie, to jest mój ulubiony pędzel do blendowania dolnej powieki, jest to Hulu P czterdzieści dwa. Bez niego jak bez ręki. E, I wracam do cienia Banana Shake, czyli tego żółtego beżu i blenduję delikatnie granice, e, cienia Hot Pepper na dolnej powiece. I wracam do, rozświetla-, do rozświetlacza Hello Princess od My Secret i zwilżonym pędzelkiem mm, nakładam go na dolną powiekę, na wewnętrzny kącik i łączę też z powieką górną. Taki zabieg sprawi, że cały makijaż będzie wyglądał po prostu spójnie. I czas na usta, konturówka od Golden Rose i, y, matowa pomadka od Affect. I uzupełniam sobie brwi, obrysowuję pierwsze konturówką, potem też te usta tą konturówką uzupełniam, żeby makijaż ust był dużo bardziej trwały, a następnie nakładam pomadkę od Affect.
Wszystko zostało zachowane w takiej cieplejszej tonacji. Em, oko, powiem Wam szczerze, że podoba mi się bardzo, szczególnie z tą, em, rozdymioną kreską. No, powiem Wam, że podoba mi się ten makijaż, <laughs> mam nadzieję, że Wam spodoba się tak samo. No i zapraszam Was na metamorfozę Zuzi przed i po. Mi było bardzo miło ją poznać, bardzo miło spędziłam czas. E, mam nadzieję, że to nie jest nasz ostatni filmik. E, mam nadzieję, że makijaż Wam przypadł do gustu. Oczywiście zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrypcji kanału.